Gdy ze mnie był taki tyci, tyci smyk, a tu deszcz, że hej, wieje wiatr i leje deszcz. Psikusów za złe nie brał mi nikt, a ten deszcz to pada, czy nie chcesz, czy chcesz. A tu deszcz, chlub i wiatr wiu, wiu, i ten deszcz wciąż pada dzień po dniu. Gdy ze mnie wyrósł potężny chłop na schwał, a tu deszcz, że hej, wieje wiatr i leje deszcz, jak psa mnie za drzwi każdy gnał, a ten deszcz to pada, czy nie chcesz, czy chcesz. A tu deszcz, chlub i wiatr wiu, wiu, i ten deszcz wciąż pada dzień po dniu. Gdy żonę mi zesłał okrutny los, a tu deszcz, że hej, wieje wiatr i leje deszcz, com się znarowił, to brałem w nos, a ten deszcz to pada, czy nie chcesz, czy chcesz. A tu deszcz, chlub i wiatr wiu, wiu, i ten deszcz wciąż pada dzień po dniu. Gdy przyszedł wiek, że za łóżkiem tęskni człek, a tu deszcz, że hej, wieje wiatr i leje deszcz, tom pod pierzyną rzadko trzeźwy legł, a ten deszcz to pada, czy nie chcesz, czy chcesz. A tu deszcz, chlub i wiatr wiu, wiu, i ten deszcz wciąż pada dzień po dniu. I zakończenie, w którym mówi o teatrze. Już tyle lat w kółko kręci się świat, a tu deszcz, że hej, leje deszcz i wieje wiatr. Lecz niech to kat już skończył się nasz żart, bo ten deszcz to pada, czy nie chcesz, czy chcesz. A choć deszcz, chlub i wiatr wiu, wiu, nam w to graj, by wam go grać dzień po dniu. Teatr jest wieczny.
I wieczna jest opowieść zimowa według Szekspira autorstwa Andrzeja Seweryna.